Hmm. Tak.
Najpierw y, dziękuję sponsorom tego odcinka. Jak widać, jest to y, w tym przypadku Seba i Filip. Y, gratuluję zmarnowania pieniędzy. Dlaczego odcinek trwa trzy minuty i trzydzieści kilka sekund? Najprawdopodobniej każdy zadaje sobie to pytanie. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Gdyby to, co teraz widzicie, nie było przeze mnie przyspieszone do formy, powiedzmy, timelapsów, odcinek trwałby około dwie i pół godziny, gdyż tyle zajęły te gry. Na gry. Walone puzzle, nieważne. W każdym razie wszystkie zostały ułożone yy, tak, zostały wszystkie gry wymaksowane, wszystkie osiągnięcia możliwe zostały zdobyte, wszystkie gry są zrobione ze wszystkimi osiągnięciami. No i właśnie tutaj, jak widać, tam jest szybko, wzium, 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 szybko wszystko robione. Poszczególnie pierwsza, czyli Pretty Neko, to gameplay trwał trzynaście minut, z Hentai Girl dziesięć minut, albo na odwrót, nie pamiętam. A z tego ostatniego, no dwie godziny, także to wszystko trochę czasu zajęło, ale no zrobione. Miłego oglądania.
I co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Dwanaście ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi. Jest tyle różnych dróg. O, co ty tutaj robisz? Kolejny piękny marmurowy pomnik koło domu stoi. Już każdy powiedział to, co wiedział. Trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest. I co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Po co tu się głowić? Z daleka słychać szum. Co ty tutaj robisz? Dla wielkich oraz osłów by się rzucić z mostu, no i łowić. I już każdy powiedział to, co wiedział. Trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest. Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz?
Mieć te przestrzenie na jedno skinienie wiele wynagrodzi. Nie trzeba tęgich głów, co ty tutaj robisz? Takie okazje, bale i lokale chcą, bym się narodził. Już każdy powiedział to, co wiedział. Trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest.
Dobra.